Czy kiedykolwiek sam organizowałeś firmową imprezę? To zajęcie może przysporzyć Ci wiele kłopotów i nerwowych sytuacji. Czy jest jakiś inny sposób, żeby sobie z tym poradzić? Tak, poznaj Event Planner od firmy Aimer Event. To aplikacja ułatwiająca planowanie wydarzeń integracyjnych dla Twojej firmy. Aplikacja stworzona z myślą o Tobie i łatwej organizacji super imprezy. Bardzo prosta i intuicyjna. Darmowa i skuteczna. Zainstaluj Event Planner na swoim smartfonie. To takie proste. Kilka kliknięć i wydarzenie integracyjne już zaplanowane. Jak to działa? Wpisz dane imprezy, ilość osób i planowany termin. Wybierz atrakcje, które najbardziej pasują do profilu pracowników zatrudnionych w Twoim przedsiębiorstwie. Wpisz wysokość budżetu, jaki masz zamiar przeznaczyć na zorganizowanie eventu. To już wszystko. Resztą zajmiemy się my. Aimer Event. Firma z wieloletnim doświadczeniem w superzabawie. Niezapomniana impreza dla Twojej firmy tylko z aplikacją Event Planner od Aimer Event. Do pobrania w sklepach App Store i Google Play. Wszystkie szczegóły opisane na stronie www.aimer-event.pl.